Mordeczki, zobaczcie, jak pada w Rynie. No. Tu gdzieś agregat chodzi. Chyba trawy nie koszą. Gdzieś tam coś słychać. Jak ja nie lubię w deszcz chodzić, raz, że w kałużę się wchodzi, a niewidomym <clears throat> to utrudnia, bo kurde tu pada, tu tego i się orientację traci, taka ciekawostka. No, yy, nie wiem co będzie, bo mówiłem, że do końca miesiąca jak wbijecie trzydzieści tysięcy subów, żeby było trzydzieści tysięcy na kanale, to coś może wymyślę. No ale nie, nie wbijecie, nie ma co się oszukiwać. <laughs> Także pozdro, zapraszam do playlisty z kamerą przez świat, tam są moje jakieś podróże, jak podróżuję nad morzem, z muzeów, jakichś skansenów, jak sam jeżdżę, jak wchodziłem po górach, w parku takim linowym na Gubałówce jest filmik. Zapraszam do playlisty wypady rowerowe, tam są jakieś wypady na rowerze, nawet i w Szwecji jak byłem. Także takie, takie są tam filmiki. Do playlisty jakiej tam niewidomej technika, tam jakieś majsterkowanie, jakieś takie inne rzeczy. Także tak to wygląda. Także tam gdzieś jest nasz ryński zamek. I idę do Lewiatanu po jajka, bo pada i uciekam. Cześć, trzymajcie się. I pamiętajcie o zrzutce i subskrybowaniu kanału, obserwacji TikToka.